Siemanko, witajcie na kanale. Kontynuujemy nasz urlopowy dzień treningowy. Teraz nagram dla Was film, o który kilka osób mnie prosiło, czyli tabata, kolejna z elementami tym razem kickboxingu. Mam nadzieję, że Wam się spodobają tego typu filmiki. Jeżeli się będą podobać z elementami kickboxingu, to sobie będziemy to rozbudowywać. Dzisiaj taka pierwsza, osiem rund standardowo, dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund przerwy. Jedziemy. W przerwach oczywiście sobie podskakujemy, nie są za długie, ale nie spoczywamy, tylko ciśniemy. Trochę patrzę w kartkę, ale chciałem sobie to wcześniej przygotować.
I ostatnie ćwiczenie przed nami. I robota zrobiona. Szybki trening, w miarę prosty. Skupiamy się tutaj bardziej na tym, żeby wykonywać szybko ćwiczenia. Na technice troszkę mniej, ale też warto, jeżeli ktoś trenuje kickboxing, żeby się przykładać. Fajny obwód, fajna tabata, cztery minuty i zrobione. Jeżeli komuś jest mało, może sobie powtórzyć. Jak sami widzicie po mnie, trochę się zmachałem. Jeżeli szukacie innych tabat, zajrzyjcie na dół w opisie filmu. Tam będą kolejne filmy. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli chcecie kolejne takie filmy, piszcie. Trzymajcie się, hej.